Ochrona najcenniejszych ekosystemów Karkonoskiego Parku Narodowego, etap piąty. Jak sama nazwa wskazuje, jest to już piąty etap tego długofalowego projektu, obejmującego głównie działania infrastrukturalne mające na celu poprawę jakości szlaków w Karkonoskim Parku Narodowym.
Oczywiście mówi się o poprawie jakości szlaków, ale dla nas cały czas jest to zabieg ochronny. Jeżeli dobry jest szlak, to nie schodzimy na bok i nie niszczymy. W skali parku, gdzie mamy 120 km szlaków, to zniszczenia powodowane przez turystów na skutek rozdeptywania poboczy szlaku były gigantyczne. Przez te tyle lat udało nam się wyremontować blisko 50 km. W ten sposób ochroniliśmy, czy przyczyniliśmy się do lepszej ochrony całych hektarów bardzo cennych siedlisk. Nasz projekt składa się z kilku elementów. Największym zadaniem jest remont słynnej ścieżki nad Reglami, szlaku zielonego pomiędzy Pielgrzymami a Przełęczą Karkonoską.
Zaczęliśmy pracę jeszcze przy bardzo dużej ilości śniegu. Transport częściowo materiałów do budowy kładek odbywał się sposobem takim tradycyjnym, czyli przy pomocy ratraków, ale to było bardzo uciążliwe i przystąpiliśmy do transportu śmigłowcem materiałów. W sumie przywieźliśmy na ten szlak około 150 ton tarcicy dębowej i modrzewiowej, specjalnie impregnowanej.
Kładki to przede wszystkim ochrona torfowisk. Turyści postrzegają to trochę inaczej, myślą, że robimy to dla ich wygody. Oczywiście w pewien sposób też jest to robione dla ich wygody, ale przede wszystkim jest to robione dla ochrony tych cennych ekosystemów w Karkonoszach. Pod kładką woda przepływa i zasila dolną część torfowiska. Gdyby tej kładki nie było, to szlak byłby granicą dla wody. Woda dopływałaby do szlaku i spływała nim, nie zasilała dolnej części torfowiska. Z budową kładek mamy przygodę od kilkunastu lat. Pierwsze kładki były wykonywane z drewna modrzewiowego i świerkowego. Okazywało się, że te kładki nie przeżyły tak długiego czasu, jakbyśmy sobie życzyli, więc przy budowie kładek w tym projekcie zastosowaliśmy drewno dębowe. No, dąb jest legendarny wręcz ze swojej wytrzymałości w środowisku wodnym, więc mamy nadzieję, że on bardzo długo przetrwa. Na wierzch zostały zastosowane deski modrzewiowe, które są dużo bardziej wytrzymałe od drewna świerkowego.
Odstępy między legarami są dwumetrowe, tylko i wyłącznie ze względu właśnie na ciężar śniegu. To jest projektowane na obciążenie 500 kg na metr kwadratowy, właśnie ze względu na śnieg, bo niemożliwe, żeby turystów było na metrze kwadratowym 500 kg, bo na metrze kwadratowym 5 osób się średnio nie zmieści.
Kolejnym rodzajem nawierzchni, jaki jest zastosowany na tym szlaku, jest po prostu bruk kamienny. Może to tak brzmi bardzo prosto, wybrukować szlak. To nie jest brukowanie rynku w mieście, ani brukowanie chodników. Jest to bardzo ciężka praca i polega na ułożeniu ścieżki kamiennej w warunkach trudnych górskich. Bruk, który jest tutaj układany, jest układany z kamienia miejscowego, czyli tylko z tego kamienia, który jest znaleziony w miejscu starego, remontowanego szlaku. Są miejsca, gdzie jest bardzo dużo kamienia, a są miejsca, gdzie tego kamienia brakuje i tutaj niestety wykonawcy musieli się posłużyć siłą własnych mięśni i duże jakby ilości kamieni przenosić na dość znaczne odległości po to, żeby ułożyć ten bruk. Układamy to w sposób taki, że po pierwsze są krawężniki z dużych, masywnych kamieni i cały środek jest wyłożony trochę mniejszym kamieniem i to wszystko jest zaklinowane jeszcze drobnym materiałem.
Jest to bardzo popularny i licznie odwiedzany szlak, bardzo malowniczo przebiegający przez tereny pogranicza Regla Górnego i Regla Kosodrzewiny w Karkonoszach. Także zachęcamy do wędrowania.
W ramach projektu, oprócz tego głównego zadania, jakim jest remont szlaku zielonego, są realizowane takie drobniejsze trochę prace związane z modernizacją dwóch punktów widokowych na Paciorkach, na skałach Paciorki i na szczycie Szrenicy. Jeśli chodzi o punkt widokowy na skałach Paciorki nad Jagniątkowem, to mieliśmy właśnie taką sytuację, że turyści tam wchodzili w cudzysłowie nielegalnie, niszczyli okolice. Sytuacja była na tyle poważna, że postanowiliśmy ucywilizować ten punkt widokowy.
Została tam wybudowana drewniana platforma widokowa. Wyglądało to tak samo jak w przypadku pozostałych prac, czyli codzienne wnoszenie potrzebnych narzędzi oraz materiałów 1,5 kilometra pod górę na własnych plecach. W efekcie jednak nasza platforma widokowa pozwoli ograniczyć presję na okolice. Turyści nie będą się rozchodzić po wszystkich skałach, bo będą mogli podziwiać widoki z możliwie najlepszego miejsca.
Jeśli chodzi o punkt widokowy na Szrenicy, to sytuacja jest trochę inna. No, te skały na Szrenicy są od lat penetrowane. Tam istniał kiedyś punkt widokowy, te barierki były stare, dożyły swojego wieku, więc należało się jakby temu miejscu drobna kosmetyka i remont.
Tu również został wykonany drewniany podest oraz wybrukowane dojście do niego. Pozwoli to tysiącom turystów w pełni cieszyć się pięknem tego miejsca.
Strefa wypoczynkowa przy Spalonej Strażnicy. Bardzo popularne miejsce w Karkonoszach. Przez dziesięciolecia powstało tam, kolokwialnie można powiedzieć, klepisko. Postanowiliśmy w ramach tego projektu, że należy się pewien remont temu miejscu.
Została wykonana nawierzchnia brukowa, system odwodnienia oraz nowe wyposażenie, dzięki czemu jest estetyczniej, a przede wszystkim wygodniej.
Śnieżne Kotły to takie bardzo charakterystyczne i bardzo rozpoznawalne miejsce w Karkonoszach. I w związku z tym występuje tam duża kumulacja jakby ruchu turystycznego. Dużo ludzi po prostu odwiedza to miejsce. Jest to bardzo blisko też granicy z Czechami. Dużo turystów czeskich przychodzi nad Śnieżne Kotły, obejrzeć po prostu te fantastyczne widoki. No i w związku z tym jest tam problem związany ze szlakami turystycznymi, to znaczy z wydeptywaniem dzikich ścieżek. W ramach poprzednich projektów wyremontowaliśmy szlaki, wybudowaliśmy barierki, które miały w pewien sposób kanalizować ruch turystyczny. I myślę, że odnieśliśmy sukces w 90%. Zostały nam dosłownie trzy miejsca, trzy krótkie odcinki, które mieliśmy nadzieję, że dzięki temu, że okolica została wyremontowana, w pewien sposób one same zanikną. No niestety przeceniliśmy <laughs> chyba trochę naszych turystów i ich świadomość przyrodniczą, mimo tablic, mimo ostrzeżeń i tak dalej. Więc w tym roku w ramach tego projektu, w tych krótkich odcinkach, na tych krótkich odcinkach został wyłożony bruk i miejmy nadzieję, że to już jest koniec prac nad śnieżnymi kotłami i tutaj nikt już więcej nigdzie nie będzie wydeptywał dzikich ścieżek.
Był to zarazem ostatni element naszego trwającego ponad 2 lata projektu, mającego na celu ochronę ekosystemów Karkonoskiego Parku Narodowego poprzez poprawę jakości szlaków turystycznych. Kupa roboty, ale efekty cieszą.